Witam was, ludzie, w nowym odcinku z gry Heroes of Might and Magic trzy H D Edition. Dokładnie tak. Dzisiaj zaczynamy nowy scenariusz, który się będzie nazywał Urodzaj na golemy. Jest to y, scenariusz, w którym musimy pokonać wszystkich przeciwników. Oczywiście mm, jest to M K, czterech graczy. E, to się nazywa o, Golems Aplenty. Dokładnie tak, gramy oczywiście na wieży, gramy czerwonym, zagram sobie zamkiem i Orinem. E, dokładnie tak. No to chyba wszystko. Okej. Urodzaj na golemy. Zacznijmy. Że? Czy mam dwa... Pięknie. Zaczynam z dwoma budynkami, więc już jest bardzo dobrze. Szkoda, że akurat tutaj Edric, Edrika dostałem, to nie mogę, nie dostałem dodatkowych łuczników jeszcze, ale trudno się mówi. O, widzę już golemy, jak tutaj nazwa scenariusza wskazuje na to. Dobra, i Orin, dobra. O, widzę, że są centaury do pokonania i jednorożce. Tak, dlaczego nie ma nowej gry? Bo we wczorajszym odcinku mówiłem, że będzie dzisiaj nowa gra na kanale, której jeszcze nie było. A ta gra już była i to wielokrotnie bym powiedział. Yy, jest powód prosty. Gra, którą chciałem nagrać, nie sprawdzałem. Wczoraj jeszcze, kiedy nagrywałem jeszcze wczorajszy odcinek, to nie sprawdziłem tej gry. I dzisiaj jak chciałem ją nagrać, to po prostu nie dało się jej nagrać, bo nie wychwytywało jej, czarny ekran po prostu był. I byście widzieli tylko mój kursor i mój głos. Więc dlatego jej nie nagrałem, bo nie, nie dało się po prostu na jakimkolwiek poziomie, żebym to nagrał. No i dlatego nagrywam Heroesy, no. Nagrywam Heroesy H D. No i co? Teraz jeden scenariusz sobie zrobimy i potem i potem, no i potem zobaczycie, co, co będzie. Coś będzie, czego też się nie spodziewacie raczej. Yy, idziemy tutaj. Tu. Okej. W zamku budujemy zamek. Tak. W ogóle śmieszne, że, żeby, że, że w zamku budować zamek, nie? Hm. Taka gra słów. Dobra, tutaj ładnie sobie wszystko.
O, grupa gryfów atakuje. No nie powiedziałbym, że takie straty będą, więc tutaj powtórzę bitwę. No i teraz ja gram na... Och. No dobra, no w takim układzie to mo mogą trosze, trochę tych strat będzie. Może być. Dobra, atakuj. Ładnie. Się. siedem. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli nie dojdziesz. Zrobi tak. Okej, nie zabił nawet, to bardzo dobrze. Okej. Ty zabijesz go? Nie zabijesz. Jego zabijesz? Zabijesz. Więc ty zaatakuj jego. Ty strzel w niego. Ty się broń. Ty się broń. Ty też. Oj, zabiłeś, to już jest niedobrze. Ale nie staniesz tutaj, nikt nie stanie, więc bardzo dobrze. Sam się tak jakby zablokował. Więc ja się cieszę. Tutaj czekam. Łucznik. Łucznik strzela w ciebie. Nie. dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden. Strzel w tego. Oj, nie zabiłeś. Okej. No, jeden łucznik. Niestety mi zginął. Ty czekasz. O, fajnie, dwa życia zostały. Zrobisz tak. Ty strzelisz tak i ty zabijesz tak. No i proszę bardzo, osiem piknierów, jeden łucznik, a kopalnia jest już moja. Dobra, Szko- jedyne co może być takie nie za fajne, to to, że gram na H D Edition, a nie na H D Modzie, nie? Jednak tutaj mam, mam tego H D E moda na Steamie, ale to jednak nie jest to samo co prawdziwy. Mm, więc i tak szkoda, że po pierwsze mam to po angielsku, tutaj wszystkie napisy i takie rzeczy, że parę elementów mam jakby usuniętych. No ale trudno. Dobra. Problemu z hajsem jak teraz, bo tutaj jest dużo skrzynek, a ja ze skrzynek biorę płyn, mnóstwo gremlinów. Dobra, zgodzę się.
Dobra, yy, wieża gryfów. Fajnie, mam pierwsze cztery jednostki w pierwszym tygodniu zrobione. No jak na zamek to jest dobrze. Patrzą, patrzą, że to jest zamek, no to jest to dobrze. Tutaj już wszystkich. O, mnóstwo złych oczu, grupa upiorów, grupa was. Dobra, nie atakuje. Przydałoby się zaatakować was, was, was. Generalnie pójść po armię. Jest siódmy dzień, ja buduję bastion gryfów, żeby mieć siedemnaście gryfów w następnym tygodniu. To jest, to jest bardzo dużo. Ok, tutaj jedną skrzynkę ominąłem, więc zrobię tak. Tak. Dobra, zaatakuję. Zaatakuję centaury. Tą armią, czy nie? Mam te tysiąc pięćset golda. No ale jednak teraz będę cały czas robił. Nie wiem, czy mi starczy, chociaż łuczników mogę chyba zrobić. Chociaż tutaj dostanę, załóżmy pięćset, tu z tysiąc. Ile będą łucznicy kosztować? tysiąc osiemset. tysiąc osiemset. Najwyżej się troszeczkę wymienię, mam dużo. No, czegoś będę miał dużo. Przy okazji zostanę sobie turę w zamku z jednym gryfem. Okej, koniec. Tysiąc. Tysiąc jest dobrze. Jest fajnie. Oj, nie, nie miał tak pójść. Sprawdzę, co jest jeszcze tutaj. Zróbmy gildię. I teraz tak. Dostanę tysiąc, czyli raczej mi na wszystko starczy. Czyli mogę ile wydać? Mogę wydać, mogę wszystkich łuczników wziąć. Nie. Bo chcę książkę czarów. I teraz mogę zrobić tylko... O, tyle. I potem ich najwyżej wymienię. O, jedną siarkę. Okej. Ale trzydzieści jeden łuczników to już jest bardzo dobry wynik. Więc mogę centaury atakować. O nie, nie, nie. Nie będę tracił dopiero co wykupionych łuczników. Dobra, broń się. Fajnie, że jestem na swoim terenie, tu mam więcej ruchu. Okej, on zaatakuje pewnie pikniera. No jedna gryfa.
Dobra, ty już dobijesz. No jeden gryf stracony. No ale i tak jest w miarę dobrze. Tutaj magogi na razie nie. Czyli teraz przydałby się pójść na, na was? Nie, najpierw pójdę tutaj, bo kopalnia jest jednak ważniejsza. Dobra. Idź tu. Mnóstwo zombie. Pięć piknierów. Ja bym stracił mniej. Te walki, widzicie, trwają trochę, przez co tych odcinków może być tak dużo właśnie. Bo na początku to jak ja robię te walki, to one trochę trwają. Bo trochę tryhardzę. No ale trudno, trudno się mówi. Więcej odcinków, ale za niedługo będą wakacje i wtedy myślę, że już będę wrzucał tych, wrzucał tych odcinków o wiele więcej. Myślę, że nawet jest szansa, żebym wrzucał, wrzucał dwa dziennie. Troszeczkę nie, nie zrobiłem tego aż tak mądrze, jak chciałem. Cztery, ty masz pięć. Broń się, broń się. Nie musisz strzelać, bo ty... No w sumie nie dobijesz. No więc w sumie troszeczkę to zwaliłem. Muszę przyznać. Ale przynajmniej już tego obiję. Dobra, wy się wszyscy brońcie, już nie przedłużajmy bardziej. Bo ten łucznik już tutaj robi. U Orina z łucznictwem jest kopalnia. Mogę iść na Pegazy. Ratusz. Ok. O, jeszcze mi trochę hajsu nawet zostało. Czekajcie, jak ja zrobię kapitol, to mi tyle hajsu zostało. Hmm. To wiecie co, ja zrobię tutaj, wezmę sobie moc. Stąd sobie wezmę łucznika jednego. No i w sumie to wszystko. O, fajnie. Jeden łucznik więcej. Okej, czy chcę was atakować? No trochę silni jesteście, no. Tego nie mogę ukrywać. Może pójdę tutaj i sobie wezmę mnichów.
pięć, sześć, siedem. Nie mogę. Nie mogę, bo mi hajsu nie starczy. Znaczy mnichów zrobię. Znaczy budynek do mnichów, ale nie będę ich wykupywał. O! Kajdany wojny. One są fajne. No, więc teraz jak zrobię tutaj, to przyda się pójść po te kopalnie złota. No i potem tak naprawdę będę miał już prawie wszystko. Och, no już tego hajsu jest więcej. U, no nie przesadzajmy. No chyba aż tak dużo. No nie stracę. Dobra. Ty zaatakuj. No nie zabiłeś. Magiczna strzała dobije. I ty strzelaj w niego. Okej. Oj. No tracę tych łuczników, tracę. I nie mam nawet już many. Dobra, więc ty zaatakujesz tak. U, drugi raz. Kurczę. No i teraz muszę, no, zrobić tak, no. Teraz mi piknierów zaś atakują. Oj, szkoda, że nie zabił. No ale trudno. Dobra, już wolałem stracić tego jednego łucznika niż więcej. Ale piknierów troszeczkę straciłem. Zyskałem hajs i horda kości jeszcze tego broni. Uff, uff, uff. Dobra, jednak się wrócę do tego zamku po tę armię. I przynajmniej teraz już będę miał pewność, że na pewno mi starczy hajsu. Oj, oj, oj. Co się dzieje? Może być koniec odcinka, bo tutaj mi heroesy się zlagowały. Ale w sumie jest piętnaście minut, to nie będzie aż tak źle. Najwyżej to mi grę wywali, wtedy mi się odcinek automatycznie zakończy. No ale... No i tak jest dobrze w miarę. No jeszcze tutaj dam, dałem opcję, żeby chwilę zaczekać. No jest piętnaście minut, więc jakby co to i tak akurat jest koniec odcinka.
Dobra, chyba się nie uda, więc ja zamykam program i się widzimy, ludzie, w następnym odcinku. Nara, cześć, yo!